No teraz rzuć. Rzuć ptaszkowi, Alex. Rzuć ptaszkowi chlebek. Uuu. Widziałeś? <laughs> Zobacz, ile ich tam lata. No. A. Rzucimy jeszcze? No, tata weźmie kanapkę i rzucimy. No, tata tutaj ma chlebek. Tu tata ma chlebek swój. Weźmiemy tu chlebek i rzucimy.
Sam, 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 sam.
No jak? Proszę. No i rzuć chlebek. Tutaj rzuć, tam rzuć, ptaszki przylecą. Tam za daleko nie idź, bo tam możesz spaść. Będzie klops. Czysto!
Yeah, you can shut that thing off anytime if you want. Alex, can you step away from the edge, please?
Dalej nie idź, Aleks. Gdzie masz chlebek? Masz chlebek jeszcze? O, o. Chodź. Idziemy tam, rzucimy ptaszkom.
No ale rzuć chlebek, to przylecą ptaszki wtedy. Przylecą mewy. Ale musisz rzucić do góry. No one widzą cię, wiesz? Zobacz, jak tu leci. Hej, psia, psia, jak chwila tracone. Chciał zjeść taty chlebek. Widziałeś, jak to tak chciał zjeść?
He's gonna come right at your hand.
She wanted to look. No. Rzuć chlebek, Alex. Rzuć tam i zobacz, ile jest. Rzuć jej. No, rzuć chlebek. Nie, nie, nie tak, nie musisz dać, bo on tak nie przyleci, ona się boi. Weź, rzuć jej, rzuć chlebek, rzuć. Alex, tak. A. Masz ładny kamień? Co tam masz? Ach, korek. <laughs> Nie, korek wywal. To jest ble.